Ulica Chęcińska trzydzieści dziewięć, Kielce. Tutaj Zremb hybryda po modernizacji przez Novexa. Musimy zaczekać. Nagrywał Maciej Całej Szymon Kustra, ale nie nagrywali Novexa obok. Nie nagrywali, nie wiem dlaczego. Właśnie na tym bloku elewacja trwa teraz. Winda już przyjechała. Tym razem inaczej. Ktoś wchodzi. Tu pisze dzwoni papuga. Po modernizacji przez Novexa. I piętro wskazywacz, tym razem żółta kabina, ale cała pomazana. Oby drzwi nie odskoczyły się. Szóste, siódme, ósme, dziewiąte i dziesiąte. Dziesiąte piętro. Co ciekawe, da się kasować dyspozycję. Teraz idziemy do Novexa. Tutaj Novexa mamy. Jeszcze jest na dole, musimy poczekać. Dziewiąte piętro. Tutaj drzwi urwane do mieszkań. Już winda przyjechała. Jedziemy na parter. W bloku na Chęcińskiej trzydzieści dziewięć nie ma osiedlówki. Dobrze, że jest hybryda. Tu jestem ja. Tym razem nie ma strzałek pokazujących, w którym kierunku jedzie. Zobaczymy alarm. O, głośny alarm. Myślałem, że alarm nie działa. Pierwsze parter. Wysiadamy. Właśnie tutaj jakaś osoba, która pracuje na przewoźniku kolejowym Polregio.